Bioenergoterapeuta dyplomowany z oficjalnym państwowym dyplomem Zdzisław Jan Jończyk. Profesjonalnie zajmuję się uzdrawianiem pranicznym od dwunastu lat. W Katowicach przyjmuję od sześciu lat. Wcześniej przyjmowałem w Cieszynie, czeskim Cieszynie, ponad dziesięć lat temu przyjmowałem w Krakowie. Zapraszam każdego potrzebującego do Katowic na ulicę Pułaskiego dwadzieścia, drugie piętro, gabinet numer cztery. Prowadzę też kursy uzdrawiania pranicznego, wszystkie trzy i czwarty stopień też. Najbliższy kurs uzdrawiania odbędzie się dwudziestego piątego dwudziestego szóstego października. Zapraszam do kontaktu. Zgłoszenia dwa tygodnie przed rozpoczęciem kursu, czyli do jedenastego października. W wyjątkowych sytuacjach zgłoszenia mogę przyjąć no, do ostatniej chwili. Mówię w wyjątkowych sytuacjach, bo się takie mogą zdarzyć. Tak jak i każdy z nas jest wyjątkowy, nie da się go skopiować. W jakich chorobach najczęściej przychodzą do mnie ludzie? Przychodzą z diagnozą medyczną najczęściej, w chorobach najczęściej nieuleczalnych albo tak zwanych śmiertelnych, takich jak nowotwory złośliwe, gdy rak płuc, rak trzustki, rak wątroby, rak nerek, czy też ktoś czeka na transplantację nerek. Ciało by mogło funkcjonować, gdy na przykład przychodzą ludzie, z, gdy mają już diagnozę, a i więcej niż diagnozę medyczną. Nigdy nie podważam diagnoz medycznych w tym sensie, że nie odciągam ludzi od medycyny konwencjonalnej, ponieważ ona jest potrzebna, ponieważ nie wszyscy mają otwarte serca na energię. Wszyscy to jakby automatycznie pobieramy energię, bo tak zostaliśmy stworzeni przez Najwyższego, ale nie każdy i nie każdy potem poprosi, no bo nasze ciała poprzez to, że się oddalamy od Stwórcy, raczej nieświadomie, i, a nasze ciała są zależne od energii. Energię można uzupełniać poprzez pokarmy, ale to jest za mało, bo tam jest żywa energia. Mówię o żywej, z ziemi wyrastającej, nie z mięsa czy z mleka, bo tam żywej energii nie ma, jest martwa. Także ci pacjenci, którzy przychodzą do mnie z diagnozą i już mają najczęściej radio- i chemioterapię, mówiąc o nowotworach złośliwych, oni już skuteczność radiochemio jest bardzo niska albo wcale. Rak się po prostu rozrasta. W większości tych ludzi można pomóc, gdy już zawodzi radiochemia, czy też wycinki różnych organów albo części ciała. Także można pomóc, ale nie wszystkim. Nie powiem, że wszyscy, co przyszli do mnie, zostali uzdrowieni. Przede wszystkim jest otwartość serca potrzebna.
Bez tego nie ma takiej możliwości. Dlatego też ci, którzy mają zamknięte serca, czyli tylko intelektem się posługują, dla nich jest tylko jedna energia z gniazdka elektrycznego, no to wtedy takim pozostaje i chwała medycynie konwencjonalnej, no bo taki ten świat jest, szczególnie ten, który teraz jest tak zwany w cudzysłowie bardzo nowoczesny. Kij ma dwa końce, czym więcej nowoczesności, to ta druga strona jest tego problemu nowoczesności i to się nigdy nie zmieni, póki człowiek będzie się oddalał od dawcy życia. A tak w większości czyni. Ale to już jest tak jakby nie moja sprawa w tym sensie, że ja ludzi, tak jak Jezus, który dał przykład będąc tu na ziemi, do niczego nie zmuszał ludzi, absolutnie, w żadnym wypadku mówi: przyjdźcie do mnie. Wielu przychodziło, ale w ogóle drwiło, kpiło z niego, to jakże mogli być uzdrowieni. Także dzisiaj jest bardzo podobnie, tylko mamy tak zwaną nowoczesność. Szanowni Państwo, jeśli chorujecie i macie serce otwarte na energię, człowiek od początku życia z pierwszym i ostatnim tchnieniem potrzebuje tej energii, my ją zużywamy, możemy ją uzupełniać poprzez rośliny, ale to jest za mało. Tą, którą się posługuję, o którą proszę, to jest energia Najwyższego i to nie jest jakiś wymysł intelektualny, bo intelekt nie uzdrawia, to duch Najwyższego poprzez, no tak, techniki to już omawiam na kursach, które prowadzę i one byłyby niczym, gdyby nie stąpił duch, poziom serca Chrystusa. Także one zostały przekazywane, jest tak od wieków, z, z nauczyciela na ucznia. Było to tak przed Jezusem, byli różnego rodzaju prorocy i oni tak jakby przekazywali wiedzę i uzdrowienia też były przed Jezusem. Indywidualnie ludzie tak samo prosili. Od wielu, wielu lat studiuję Biblię, chociaż wcześniej nie byłem uzdrowicielem. Jestem dwunasty rok uzdrowicielem, ale miałem możliwość studiowania. I co innego jest interpretacja mądrej księgi. Były przypadki, że bezpośrednio prosili Boga. Królowie izraelscy, był na przykład jeden taki Jozjasz. Pan przedłużył jego życie piętnaście lat w modlitwie prosząc. Dzisiaj ludzie się modlą i no niewiele z tego wychodzi, rak się rozrasta, inne choroby. Ewenementy w cudzysłowie zdarzały się w przeszłości, no i może i dzisiaj też się mogą zdarzyć, nie twierdzę, ale w większości są ludzie, którzy są tak jak przed Jezusem i teraz po Jezusie, czyli Jego uczniowie, uzdrowiciele, bo są też różne dary, to oni tak jakby są tymi narzędziami w rękach Bożych i ludzie przychodzą na zasadzie prośby, Nie chcenia, bo chcenie to jest rozkaz do Najwyższego. No, rozkaz dają w wojsku, w szkole, w pracy, tam dają rozkaz, czasem go ładnie ubiorą, ale i to i tak rozkaz. Do Najwyższego możemy tylko prośbę poprzez uzdrowiciela pranicznego powiedzieć. I jeśli chodzi o na przykład o te najcięższe nowotwory, no to minimum jest cztery zabiegi uzdrawiania, ale to jest więcej, bo gdy pacjent przychodzi w początkowej fazie, nawet gdyby nie było jeszcze radiochemii, to zdarzały się przypadki, że po czterech zabiegach niektórzy nic nie było widać, te wszystkie aparatury medyczne nic nie wykazywały, co by było wielkim zdziwieniem, ale to się rzadziej zdarza. Najczęściej, gdy już mają diagnozę i pewne farmakologiczne czy też chirurgiczne interwencje mają, to wtedy, wtedy widać, że się ten rak rozrasta. Energia, gdy jest dostarczana, problem jest usuwany, który jest niewidoczny dla tak zwanego oka ludzkiego, czy też aparatury. Jest to problem natury takiej, że on jest niedostępny. To tak, ponieważ mają serca zamknięte ci ludzie. Chwała, że naprawiają ciało jak umieją. No dla nich nie ma nic więcej, bo tego się nie da zbadać, zmierzyć. No to ja im się nie dziwię. No. I wcale nie neguję medycyny konwencjonalnej, bo tak jak w pierwszym wieku garstka ludzi przyszła do Jezusa i tak też dzisiaj do uzdrowiciela przychodzi garstka mnie czy innych w porównaniu do tych milionów albo nawet miliardów. Nie twierdzę, że jestem jakimś wyjątkowym, chociaż każdy sam dla siebie jest wyjątkowy, bo skopiować się nas nie da. Tak, jeszcze tak powiem, że ludzie, którzy też w tym świecie to jest wszechobecne, są wszelkiego rodzaju uzależnienia. Zresztą mój poprzednik Zdzisław miał ich wiele i choroby fizyczne to samo, nic nie pomagało, tylko tak jakby załagodzone zostało. Dopiero nauczyciel uzdrawiania pranicznego, który stanął na mojej drodze, na zasadzie prośby poprosiłem o nauki, moje też ciało zostało uzdrowione. Dziś przekazuję po wielu latach nie tylko wiedzę, ale na zasadzie prośby energia uzdrawia, o którą proszę, bo inaczej nie zadziała. Nie, z chcenia nie zadziała. W świecie intelektu, który ludzie mówią, że jest tu i ówdzie, czyli mówią w mózgu, no nie do końca tak jest, są pewne procesy fizyczne, chemiczne, resztę się można dowiedzieć na kursach. Umysł jest, gdy idziecie na egzamin, gdzie was ściśnie, jakikolwiek egzamin, w mózgu czy w pasie was wciśnie, tam gdzie jest pępowina, tam was ściśnie. No, pewne rzeczy yy, tak jakby Są trudne do zrozumienia, ale uzdrawiania się nie da zrozumieć, to jest poziom serca i Chrystusa otwarty. To tak jakby się go czuje i wie się o tym, ale to dopiero na kursach. Nie, nigdzie tego w internecie nie znajdziecie, jakieś ble, ble, ble. Te informacje, które ja teraz przekazuję, to one są tylko informacją, wskaźnikiem, a rzeczywistość jest na kursach. Tak jak i ja byłem wiele lat temu na kursach wszystkich uzdrawiania u nauczyciela, którego chwała, że go spotkałem. Wiedza z poziomu Chrystusa mogła mi być przekazana. Także jeśli chodzi o problemy takie jak alkoholizm, narkotyki, hazardy, dzisiaj jest to wszechobecne, można takich ludzi uzdrowić, bo uleczyć się nie da, bo ten problem nie będzie wyleczony, bo nie mają dostępu do przyczyny lekarze, ale podleczyć mogą i na przykład w tych grupach A oni mogą wiele lat wytrwać nie pijąc, ale to garstka ludzi, ale oni dalej nie będą się mogli napić. Człowiek uzdrowiony, który przychodzi i energią zostaje uzdrowiony, może, może się napić, bo alkohol zasadniczo nie jest potrzebny, ale w celach zdrowotnych koniak dwadzieścia gram, czy też na odkażenie flory bakteryjnej, czy też gardła, czy też wizyta, tak jak ja u dentysty, to jest wskazane, by odkazić. Także w niewielkich ilościach, nie dla jakiegoś widzimisię, tylko dla celach zdrowotnych można. Jeśli ktoś zostanie uzdrowiony, to po pewnym czasie może się napić, dla niego to będzie obojętne. Oczywiście jeśli ktoś czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści lat pił, to po uzdrawianiu pewne przyzwyczajenia, które pozostają, nie niewolnictwo, ale przyzwyczajenie, trzeba nad tym popracować. Dopiero po jakimś czasie do jego drogi zostaną pozmieniane te stare ścieżki, stare przyzwyczajenia. Powiedzmy, w Sylwestra może się napić, nie dlatego, że i bez żadnych lęków i obaw wznieść toast. Wszystkiego dobrego w nowym roku. No, no taki przykład daję. Ale to nie hop od razu, bo ludziom się najtrudniej pozbyć, powiem tak, przyzwyczajeń, bo to jest ciężka praca, a niektórzy są leniwi, krótko mówiąc. Także ten, kto jest niewolnikiem, to to, co zmusza i ten dyskomfort psychiczny daje, on nie wygra. No i tak zostanie zmieciony, i tak wcześniej czy później. A ja i jego, które jest u tych ludzi, którzy no nie przyznają się albo się przyznają i są ciągle pokonani, a to jest choroba śmiertelna, to, to ich w końcu jest koniec jeden. No ale zostaje człowiek uzdrowiony na zasadzie prośby, przychodząc do uzdrowiciela, to wtedy potem jest człowiekiem wolnym na tym, że nie ma dyskomfortu psychicznego i nic go nie, nie kusi. No, bo pewne rzeczy są, istnieją, ludzie widzą zło pewne, ale wcale go nie koniecznie będą robić, bo nie są tak jakby przez siłę pewną nieznaną, nawet nieświadomi są, że ich zmusza. Także Także jest to problem prawie nie do rozwiązania, ale dla Boga rzeczy niemożliwych nie ma. Ci, którzy tylko i wyłącznie na intelekt liczą, mają takie prawo. Bóg dał ludziom wolną wolę. Co czynią, to od tysiąca lat widać. Pewne rzeczy, co to jest grzeszność, trzeba też podkreślić, to jest nieumiejętność podporządkowania się Bogu, oddalania się od Niego. No nie jest łatwe przestać myśleć, nie, to nie znaczy, że być bezmyślnym, ale przestać myśleć. Przestać myśleć możemy tylko przybliżając się do dawcy życia. Tresura na zasadzie Freuda i Junga, to znaczy myśl pozytywnie, ale wyjdziesz na szczyt Himalajów i tam na, nie, nogę postawisz i tak spadniesz na dół, a potem ci powie ten, co tresuje, a nie mówiłem, trzeba było myśleć pozytywnie. Ja nie neguję tego, bo to jest dla ludzi, którzy no nie mają innego to jakby wyjścia w tym sensie, że nie poproszą. Albo nie chcą, krótko mówiąc, są tacy jak granit twardzi i niech sobie będą. No. Taki ten świat jest, tak zwanego bogatego systemu rzeczy. Zresztą Jezus też to powiedział i też mu był oferowany świat, który był w pierwszym wieku, jak był tu na ziemi. Szatan mu oferował wszystkie królestwa świata. Dzisiaj też oferuje. Kto przyjmie, to przyjmie. Kto świadomy, to nieświadomy. Jeszcze raz podkreślę, że wszystkie techniki, które są na kursach i przepływ energii i poziom Chrystusa nie jest dostępne w takich transmisjach, jak ja teraz mówię. Nie prowadzi się kursów online, są nie, bo to czy online były kursy w pierwszym wieku, chociaż techniki nie było, było przekazywane z nauczyciela na ucznia. Dziś chociaż technika jest, to ona jest od tego, żeby coś powiedzieć, poinformować się, ale nie nauczyć intelektualnie, bo tutaj jest poziom tylko Chrystusa Ducha. Także to jest dla tych, którzy na przyszłość mają taką wolę i prośbę przyjścia na kurs uzdrawiania boską energią świetlistą, która znaczy tą, tych aniołów przetransformowana, co wiernie służą Bogu, bo jak jest i plus, to jest i minus. No, tamta energia druga, yy, która jest od Boga, ale posłuszna Bogu nie jest, też uzdrawia, jest silna, konsekwencje tego też są. Nie jestem sędzią, jestem człowiekiem, sędzia jest na górze, chociaż ludzkich nie brakuje. No ale cóż, taki ten świat póki co jest. Także zapraszam wszystkich potrzebujących do gabinetu do Katowic. Strona internetowa, może powiem jaka jest, uzdrawiam kropka p l, tam wszelkie informacje znajdzie, znajdziecie. Mój telefon to jest pięćset trzynaście siedemset dwadzieścia jeden zero zero sześć. Także zapraszam wszystkich potrzebujących w chorobach nieuleczalnych, jak rak, wszelkiego rodzaju złośliwy, wszelkie choroby wewnętrzne, depresje, nerwice i wszelkie inne dolegliwości, układ kostny, mięśniowy, tak, także kursy uzdrawiania, które, który będzie w październiku najbliższy, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Zapraszam każdego proszącego. Także wszystkiego dobrego życzę każdemu. W następnej transmisji coś więcej może powiem o tej mądrej księdze Biblii, ponieważ dawno temu byłem, ponad dwadzieścia lat temu świadkiem Jehowy. Twierdzili, że nie uzdrawia, uzdrawienie nie ma już. Pierwsi chrześcijanie uzdrawiali, potem dary ustały. No, gdyby tak było, to by mnie tutaj nie było. Spotkałem nauczyciela i dlatego też żyję i dzięki Bogu. Uzdrawienie jest do tej pory, było przed Jezusem, w trakcie Jezusa, gdyż był na ziemi i teraz do tej pory jest uzdrawianie i przekazywane jest z nauczyciela na ucznia. Także chwała Najwyższemu i zapraszam każdego proszącego z poziomu serca do gabinetu do Katowic po kontakcie telefonicznym, bo trzeba zaznaczyć, że uzdrawiam także na odległość, to energia uzdrawiania. Ja. Pacjent, który dzwoni, ustalam datę, termin i o tej samej godzinie, tak jakby w gabinecie był, identyczny zabieg jest. Pacjent mnie nie widzi, ale ja pacjenta widzę i to wystarczy. W większości dziewięćdziesiąt dziewięć procent pacjent będzie czuł energię, choćby nawet jeden procent nie czuł, to nie znaczy, że, że energia nie działa, chyba że jest negatywna karma. My żyjemy w kraju chrześcijańskim, co człowiek sieje, to żąć będzie. Z Boga nie możemy drwić. Tak, jest to zasada dla wszystkich ludzi, bez wyjątku. Także wszystkich zapraszam potrzebujących do Katowic. Wszystkiego dobrego życzę i do następnego razu.